Te wybory już przegraliśmy. Nie chodzi o to, kto wygra. Chodzi o to, ile z Polski zostanie, kiedy się obudzimy. Przespaliśmy moment. Pozwoliliśmy wmówić sobie, że wszystko będzie okej, że to tylko polityka. Ale to nie jest polityka. To nasza ziemia, nasza tożsamość, nasze dzieci, które dorosną w świecie, gdzie słowo Polska będzie tylko nazwą na mapie. Jeśli dziś oddasz głos na Rafała Trzaskowskiego, to nie wybierasz prezydenta. Wybierasz kuriera, który odda ten kraj Brukseli. Z uśmiechem. Bo jego Polska to Europa. Ale Europa nie chce silnej Polski. Ona chce taniej siły roboczej. Twojej siły. Twojego życia. Twojego kraju. Karol Nawrocki? Nie jest wybawicielem. Ale dziś nie walczymy o raj. Dziś walczymy o czas. O kilka lat, żeby obudzić naród. Bo jeśli teraz oddamy to Trzaskowskiemu, nie będzie już czego ratować. Więc nie wybierasz idealnego kandydata. Wybierasz ostatnią szansę. I tę szansę masz tylko raz. pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Głosuj. Póki jeszcze masz kraj, na który możesz głosować.